Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiadomo czego. A, piękny dzień. Idealny, żeby zabić parę kojotów. Eee, ja już trochę ogarnąłem i tu jest tak, że przed nagrywaniem po prostu chodzi płynniutko, wszystko fajnie, aż się biega. A kiedy od razu włączam nagrywanie, spada mi jakość e, F P S-ów i z trzydziestu czterdziestu jest dziesięć. No i to jest trochę chamskie. No to nie jest komputer do nagrywania dobry, ale jakoś sobie radzi. Nie najlepiej, ale naprawdę mogło być o wiele gorzej. A nie miałem dźwięku przez chwilę. Wy chyba też. A jeżeli nie ten, no to... Dobra, trzeba zabić tego. Chodź tu. No nie bądź taki, no jak się... No chodź, mam coś słodkiego. O! Tak, bierz go, bierz go, bierz go. Fuck jest, tak! To! Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Yeah! <laughs> I kto teraz jest głupim kojotem, co? No kto? No kto? No kto? No mów, no, no ja jestem, no ja. No nie, no w sumie nie, ale no tak. No. I to już? No weź, ale to jest... No ja nie zostawię go tak, ja chcę go zabić. O, prawie. Prawie. Gryź go. Tak, do tyłu i teraz. Jo! Masz. No, idę się pochwalić, bo udało się. Uff, męczące. A, sekunda. No, Awkward. Zabiłem kojota. Do chat... Do domciu tędy idziemy chyba, prawda? Chyba. Awkward. Co tam, małe gówniaki? Co mi powiecie? Jak to tutaj się bawi? Jak, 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 jak? Nakarmię cię. Czekaj, teraz. Przestań się ślizgać. Hmm. Bierz, jak cię karmię. Chodź tu. No chodź tu, no nie bądź takim żryjta. Fuck, to nie to. Czekaj, o, F, tak? Nie? Nie F? No! Przestańcie gwałcić się, jak ja was chcę nakarmić. Nie są zawodzi jeszcze. Może zechcesz coś zjeść? Jak cię chcę nakarmić? Co jest? What the fuck? A. I że tu jest niby mokro? Eee, dobra. Nie chcę tego. Dziękuję. No, ej! Idź sobie. Teraz nie ma. Co jest? Eee, Coś mnie uszczypnęło. Tak? No, no proszę cię, no.
Może C? Nie wiem. No F to to właśnie jest F. A, ja już wiem. Ja już wiem. I am a genius. No zniknij. Co to jest w ogóle na tym ekranie? Zeżremy ciebie. Ełku głupi. Mniam, mniam. Ja. No. W końcu. Bardziej. Jeszcze. Teraz jest okej. Ta pogoda mnie wnerwia. Co, co się stało? No kurde. Czekaj, nakarmię te małe gunwa. Dobra, chyba mu starczy. I teraz tobie. No, mm, tyle się ustawiałem. Nie. No to będziesz głodny, bo ja idę właśnie zabić jakiegoś głupiego. Nie wchodziło tak. O, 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 fuck, nie. Zostaw mnie! Dostał. Kłacht. Którędy do domu? Ten.
No więc małe wy. Patrzcie, jak was broniłem dzielnie. Nie jesteście szczęśliwi? Jak to nie? Co to ma znaczyć? Może przyjmiesz moją ofiarę, którą ci składam? Nie działa. Dobra. Nie lubię was, idę spać. No. Night. Mm-hmm. Sekunda. Patrzcie, jakie niebo fajne. Jest nikt. I księżyc jest. No. Tylko w nocy się fajnie gra, za dnia jest tak sobie. Noc, las, wilki. Najwspanialsze miejsce na świecie. Ktoś tak uważa? Jak ja? O nie! To już koniec! O, twoje zwierzęta gunwa są wystarczająco duże, żeby opuścić tą miejscówkę. O. Dobra, zrobimy to w kolejnym odcinku, bo teraz jakoś mi tak nie się chce. Dajmy, jeszcze poczekamy sobie. Ech, no dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Smutno mi się zrobiło.